Witajcie w nowej kolekcji telefonów i to jest już część prawdopodobnie trzecia lub czwarta. Dokładnie nie wiem. <clears throat> Ale ja nie chcę was kłamać, ale ja nie wiem. Moi drodzy, zaczynamy od pierwszego telefonu. Pierwszy to taki fajny MyPhone. Dokładnie zapomniałem, jaki to był model. Ale to mi się wydaje, że to jest Halo Easy. Ale też tak myślę, że to jest Halo Easy. Pamiętam. Chyba zapamiętałem model, ale to może być Halo Easy. Zgadza się. Zgadza się, jest to Halo Easy. To jest tego bateria, ale ja już ją chyba pokazywałem. Już ją pokazywałem na innych filmach. Chciałem powiedzieć o tej Nokii od pana Krzyśka, teraz 6080, ale jeszcze tu jedną baterię z 2016 wyprodukowana. Chciałem powiedzieć, że ten telefon, ta Nokia 6080, to jest jedna z moich początkowych recenzji i nagrywa, ale powiem ją, że ona działa, bo ja nawet nie wiedziałem, że się włączy, a tu się okazuje się, że włącza. No to, ale to jest nieważne w tej chwili. Tutaj mamy takiego LG. On ma problemy podobne z tym Samsungiem, że taki jest problem, że on się włączał napis LG, jak się go ładowało, podobnie jak napis Samsung i coś nie chciało. I ciągle się po chwili się pojawiał ten napis, ale zgasł, bo odłączyłem go od prądu. Ale to takie problemy. A tu w Samsungu tu się pokazało ten napis logo, pokazało się kilka razy, a w tym Samsungu raz, ale ten będą tam same problemy, więc no ogólnie nic do powiedzenia. Ten Samsung to też jak w LG, ale to też nic do powiedzenia, że jest taki zepsuty, ale ja go dostałem od takiej pani, a tego od pana Rafała, tego od jego siostry albo od jego mamy, ale nie wiem. I ten Samsung po prostu jest git, podoba mi się. A tutaj mamy Sonego Ericsona U20i, co dostałem go od mojej babci koleżanki tam chyba z działki albo z bloków i tata mi go dał. Ale go podziękuję. Ja podziękuję, bo się podobają mi te telefony. To jest U20i z 2010 roku, ale on jest malutki nawet. Nawet mniejszy od mojego X10 nawet. Tego co ja go rozbijałem, jakbym mały. To jest Maxcom MM330, działa. Może się włączy jeszcze, ale rozładowany. O! Znówka, bo ja mam...
Bo to widać, że tutaj jest napis Maxcom, ale to jest ten trochę ulepszony i to jest nowsza wersja napisu. Bo ja mam te inne telefony, ale ze starszym napisem. Ten poprzedni. Maxcom, znaczy Samsung SGH D600. Jeszcze coś powiem do tego Maxcoma i MyPhone'a. Ten MyPhone jest naprawdę w ładnym kolorze, takim czerwonym, podoba mi się. Ten Maxcom jest duży i się też mi podoba. To tyle. Dobra, i wracamy do Samsunga. Ten telefon działa normalnie, chociaż nie ma karty SIM, chociaż ja mu wkładałem inną, ale tam się wyświetla kod PUK. Czyli tam wpisać trzeba kod operatora. Ale to... Ale z tego to muszę... To trzeba tak zrobić, żeby był telefon odblokowany. Chociaż ja nie znam tam kodów. Ja tam nie będę wpisywał. Ale nie ma baterii, no to już to będzie normalnie. Produkowany w Korei ten telefon. <clears throat> Ten telefon jest z 2006, a tak naprawdę zbrandowany w sieci T-Mobile, <clears throat> bo sprawdzałem go. <clears throat> Ale mam też pudełko do tego MyPhone'a, tylko że to był w nim ten Samsung w tym pudełku. Sorry, ale to mam chrypę lekką, ale to nic. <clears throat> A to jest kolejny telefon od sąsiadki mojej babci, czyli taki Siemens A57. I to jest mój jedyny Siemens serii A. Może, że innego kiedyś dostanę, ale to jeszcze nie wiadomo. Czekaj, może go otworzę. Jak to otworzyć? Nie wiem. <clears throat> Tylko nie wiem, jak tu od tego. Ale fajny w sumie ten Siemens, podoba mi się. Sorry, ale tutaj odkurzanie. Moja mama tu odkurza, ale to sorry. Może będzie trochę głośniej mówił. Dobra, tutaj kolejny telefon to taka Nokia fajna, ale to jest stuknięta, ale nie wiem, ale czy to wina właśnie problemów takich, ale myślę, że nie wiem, czy się włączy. To jest Microsoft Mobile, czy inaczej Windows w komputerach, a kolejnym telefonem jest Samsung Galaxy J5 i widać problemy. Prawdopodobnie był zalany, bo widać te rysy, ale nie wiem, z jakiego dokładnie to powodu. Tuż powodu. Może być. Tu mamy Huawei'a znanego z moich kolekcji, czyli P8 Lite i to jest mój czwarty dokładnie Huawei, ale zniszczony. Zobaczcie. Niestety ten Huawei zdechł. Po prostu nie wiem, czy ja go nie ładowałem na razie, ale lekkie takie wygięcie, jak to może tak pod światło, takie o, może o trochę wygięcie jest, ale to dobra, ale to już nie jest ważne. Dobra, dzięki za oglądanie, papatki.